Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Iwona Przewor, jestem prezesem Stowarzyszenia Równych Szans Bona Fides, które ma zaszczyt wraz z Caritas Diecezji Siedleckiej w Białej Podlaskiej z dzisiaj razem z Państwem zainaugurować działalność Centrum Pomocy Interdyscyplinarnej.
Często Caritas, jak patrzymy w ogóle na logo, tutaj gdzieś jak my myślimy o Caritas, my jesteśmy bardzo kojarzeni z tego, że a to pomagamy pomocą żywnościową, że rozdajemy paczki żywnościowe. I to jest prawdą, bo bardzo dużo tego robimy na, przez taki ośrodek interwencji kryzysowej w Parczewie. W jednym roku co najmniej tysiąc dwieście osób otrzymało pomocy tylko przez jeden nasz ośrodek. Ta konferencja związana jest z osobami, które doznają przemocy, osoby, które są pokrzywdzone przestępstwem. Chcemy tutaj razem ze Stowarzyszeniem Bona Fides, z którymi współpracujemy, dla osób, które pracują w ośrodkach pomocy społecznej, dla policji, dla też osoby, które wiedzą, że gdzieś jest przestępstwo, pokazać narzędzie, czyli pokazać, pokazać, czym się zajmuje Centrum Pomocy Interdyscyplinarnej. Nawiązaliśmy współpracę ze Stowarzyszeniem Bona Fides, które działa w Lublinie, działa też we Włodawie, w Zamościu, w Parczewie, mają swoje filie, żeby zauważyliśmy poprzez wizyty studyjne, poprzez różne konferencje, że jest biała plama właśnie tutaj w Białej Podlaskiej, że trafiały się osoby do Lublina pochodzące właśnie z Białej Podlaskiej czy z okolic, które uległy przestępstwu, pokrzywdzone przestępstwem. Nie mogły znaleźć jakby takiego wsparcia, bo to nasze działanie jest troszeczkę bardziej skierowane w stronę anonimowości, że jak już idziemy do policji, to tak troszkę inaczej rozmawiamy, czy, czy, czy gdzieś w sądzie, tak? A ludzie czasami potrzebują innego działania i dzisiaj na tej konferencji Stowarzyszenie Bona Fides bardzo dużo powie na ten temat, jak działa Centrum Pomocy Interdyscyplinarnej, czym to jest, bo tak naprawdę to jest pierwsze tutaj w Białej Podlaskiej, bo Włodawa, powiedzmy, Parczew, oni już wiedzą, bo działają od kilku lat i tam ludzie często się zgłaszają do tego stowarzyszenia o pomoc. Tutaj no, zaczynamy po raz pierwszy, nie?
Ale rozumiem, że fizycznie w Białej Podlaskiej powstało Centrum Pomocy Interdyscyplinarnej.
Tak.
Gdzie się mieści, gdzie można znaleźć informacje?
Fizycznie ono powstało, ono mieści się w naszym ośrodku Misericordia Caritas na ulicy Warszawskiej. Tam są pomieszczenia i tam jest osoba pierwszego kontaktu, także pracownik Caritas, który zapisuje osoby na spotkanie już ze specjalistami. Czy umawia na osobę, na spotkanie z osobą pierwszego kontaktu, dlatego że musi być osoba zweryfikowana, czy to jest związane coś z przemocą domową, czy z wykorzystywaniem seksualnym, czy z ktoś uległ wypadkowi komunikacyjnemu i został pokrzywdzony w tym wypadku, tak, że potrzebuje jakichś dochodzenia swoich roszczeń, praw i, i tak dalej. Więc no każda osoba, to, jest, to, to są różne przypadki. O tych dzisiaj myślę, że na tej konferencji bardzo dużo powie Stowarzyszenie Bona Fides, z którymi współpracujemy.
Wszystkich Państwa, którzy pomagacie na co dzień osobom potrzebującym tej pomocy, osobom niepełnosprawnym, osobom, które potrzebują właśnie tej pomocnej dłoni, które gdzieś są pokrzywdzone, a wiemy, że ta sprawa osób, które są pokrzywdzone, bite, mają wielki problem, jak przeżyć w swoim domu rodzinnym spokojny dzień. To jest problem coraz szerszy czy głębszy. Ze statystyk Unii Europejskiej wypada, że w Polsce nie jest źle, jest pozytywnie, ale to, że statystyka jest pozytywna, to nie jest też tak różowo i myślę, że każdy z nas powinien jakąś pracę swoją wykonywać. W związku z tym ja mogę zadeklarować wszelaką pomoc, którą możemy jako miasto i nasze instytucje skierować do nowo powstającej instytucji na terenie naszego miasta.
Powstało w styczniu, a dzisiaj oficjalnie inaugurujemy działalność Centrum Pomocy Interdyscyplinarnej. Jest to nasza jednostka, która zajmuje się świadczeniem pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem i członkom ich rodzin.
Kogo tam teraz znajdziemy i kto może tam znaleźć pomoc?
Znajdziemy tam teraz specjalistów, prawników, psychologów, psychoterapeutów, osobę pierwszego kontaktu, pracownika socjalnego, doradcę zawodowego. To są, to jest grupa osób, które pracuje w Centrum Pomocy Interdyscyplinarnej i one czekają na wszystkie osoby, które mają poczucie pokrzywdzenia bądź które zostały pokrzywdzone wprost przestępstwem, toczy się postępowanie karne i same nie wiedzą, co robić i jak robić. Trudno jest im poradzić sobie z konsekwencjami emocjonalnymi doświadczonego przestępstwa, albo wprost mają jakieś bariery wynikające z poradzenia sobie ze skutkami przestępstwa. Niejednokrotnie dochodzi do takiej sytuacji, że osoba doświadczająca chociażby przemocy w rodzinie jest zmuszona do wyjścia z domu i nie ma gdzie się podziać, nie ma za co żyć, nie wie, jak funkcjonować, bo do tej pory była w relacji ścisłego uzależnienia od sprawcy. I my takiej osobie jesteśmy w stanie pomóc odnaleźć się i na rynku pracy, i w warunkach mieszkaniowych, i pomóc jej finansowo do czasu uregulowania kwestii prawnych, które zawsze niestety wymagają czasu.
Jakie były powody założenia tego centrum w Białej Podlaskiej?
Po pierwsze, mała ilość organizacji pomocowych w powiecie bialskim. Po drugie, duży wskaźnik osób, które do nas docierały z tego regionu do Lublina. Po trzecie, też jakby staranie się ulokowania tej pomocy, którą świadczy naszą, nasza organizacja, równomiernie w całym województwie, żeby wyeliminować też bariery związane z dojazdem, ale też analiza statystyk policji, które wskazywały na wysoki poziom przestępczości, wykrywania. I tak sobie pomyśleliśmy, no skoro jest tak dużo przestępstw wykrywanych tutaj, to co się dzieje z tymi osobami pokrzywdzonymi? Czy one muszą sobie radzić same? I okazywało się, że tak, jest ośrodek interwencji kryzysowej, jest Stowarzyszenie Sens, które świadczy pomoc, ale jakby zdajemy sobie sprawę, mimo profesjonalizmu działania tych jednostek, że to jest niewystarczający podmiot, bo w, na przykład w innych regionach, gdzie tych podmiotów jest dużo więcej, my mamy bardzo dużo, dużo klientów i bardzo duże obłożenie. To znaczy, że klienci muszą oczekiwać w, w kolejce na to, żeby spotkać się ze specjalistą, poza sytuacjami, gdzie mamy do czynienia z kryzysem, bo wtedy natychmiast przyjmowana jest osoba, nawet po godzinach pracy specjalisty.
W każdym z województw powstały ośrodki, które świadczyły pomoc osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Były to ośrodki prowadzone przez organizacje pozarządowe. W województwie lubelskim było to Stowarzyszenie Agape. I na pewno pamiętacie Państwo, że co roku odbywa się Tydzień Pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem właśnie w lutym. I najczęściej w tej inicjatywie uczestniczą sądy, prokuratura, natomiast pomoc społeczna jest jakby troszeczkę na doczepkę.